Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk. Podróż bez paszportu to rozmowy o polityce, historii czy gospodarce z całego globu. Podcast ze świetnymi gośćmi, którzy chcą się podzielić swoją wiedzą. Zapraszam na YouTube, Spotify i inne platformy streamingowe i nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli podoba Ci się to, co robię. Od czasu do czasu pozostajemy w granicach kraju. Wtedy zapraszam na wyjątkowy odcinek Podróż po Polsce. Dzień dobry, Mateusz Grzeszczuk przy mikrofonie. Dziękuję za wsparcie na serwisie Patronite. Jeżeli tego nie zrobiliście, to zachęcam do tego, żeby wspólnie ze mną rozwijać ten podcast. A dzisiaj mam wielką przyjemność gościć pana profesora Dominika Kopińskiego, Instytut Nauk Ekonomicznych, Uniwersytet Wrocławski. Dzień dobry, panie profesorze, i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
3 lata temu w Pekinie odbył się szczyt chińsko-afrykański, na który przybyło ponad 40 przywódców. Wtedy przywitały ich żywopłoty przycięte na kształt afrykańskich zwierząt i ta dobra wieść od Xi, że Afrykę czeka zawrotna suma 60 miliardów dolarów. Wtedy akurat to były pożyczki pomocy. Tyle samo Chiny zadeklarowały w 2014 roku i równolegle inwestują w Afryce chińskie firmy. Co ciekawe, 16 lat temu wartość inwestycji chińskich była bliska zera. Dzisiaj rozmawiamy o Chinach, o Chinach w Afryce i pierwsze pytanie do pana profesora. Dlaczego właściwie Chiny zwróciły się ku Afryce i są tak bardzo zainteresowani lokowaniem tam kapitału?
No to jest kilka kwestii. W takim potocznym rozumieniu Chiny inwestują przede wszystkim w dwóch sektorach i te dwa sektory były magnesem, tak patrząc od strony jakby genezy stosunków chińsko-afrykańskich. To są sektory surowcowe i infrastruktura i tam płyną największe pieniądze. No i to właśnie takie projekty, często wielomiliardowe, widzimy na pierwszych stronach gazet. No i to na pewno wynika i wynikało z takiej dosyć dużej wzajemnej kompatybilności potrzeb Afryki i Chin w początkach tej współpracy w latach 2000, bo tak naprawdę stosunki chińsko-afrykańskie, mimo że korzenie są gdzieś tam w latach 50., 60., a niektórzy nawet próbują się doszukać tych korzeni w średniowieczu, to tak naprawdę przyspieszyły od początku 2000 lat. I Chiny potrzebowały wówczas dostępu do surowców takich jak miedź czy ropa, żeby utrzymać wysokie tempo wzrostu gospodarczego, czyli ten apetyt na surowce był, można powiedzieć, głównym kołem zamachowym tych stosunków. Natomiast Afryka cierpiała i cierpi na brak infrastruktury. I chińskie pieniądze pozwalały na nadrobienie tych zaległości w dużym zakresie. Warto pamiętać, że to był okres, kiedy nikt specjalnie nie kwapił się, żeby infrastrukturę w Afryce wspierać i budować. No i tutaj trzeba kilka również uwag poczynić odnośnie rodzaju tych inwestycji, bo takie projekty infrastrukturalne, o których słyszymy i mówimy, najczęściej nie są inwestycjami zagranicznymi w formalnym tego słowa znaczeniu. Znaczy te wszystkie stadiony, które budują Chińczycy, drogi, linie kolejowe, one są realizowane głównie z chińskich pożyczek, najczęściej przez chińskie firmy budowlane, może wspomagane przez firmy lokalne i często opłacane są prosto z chińskich rachunków bankowych. Więc to jest też pewien taki ciekawy obieg pieniężny. Państwa afrykańskie zwykle takich pieniędzy w ogóle nie widzą i wszystko rozliczane jest w Chinach. Warto o tym pamiętać, jak się mówi o tak zwanych inwestycjach chińskich. De facto te projekty infrastrukturalne takiej definicji nie spełniają. Druga sprawa to to, że chińską obecnością w Afryce jest trochę tak jak, użyję to takie porównania z gwiazdą na niebie, to znaczy patrzymy i komentujemy światło, które gwiazda wyemitowała jakiś czas temu, na przykład te 20 lat temu, na początku 2000 lat. No a przez ostatnie 20 lat ten profil inwestycyjny Chin w Afryce bardzo mocno uległ zmianie. I o tym też należy pamiętać. Obecnie według takiego raportu McKinsey dosyć autorytatywnego na kontynencie działa 10 tysięcy chińskich firm. Moim zdaniem jest to szacunek taki konserwatywny. Co jednak ważniejsze, to już nie są tylko i wyłącznie państwowe molochy, takie jak na przykład Sinopec czy CITIC, ale ogromna ilość firm prywatnych, dużych, małych, w różnych sektorach, od gastronomii po rolnictwo, hotelarstwo i tak dalej. No, mówię o tym także dlatego, że obraz Chin w Afryce jest często karykaturowany, można tak powiedzieć, więc mamy taki obraz państwa komunistycznego z centralą w Pekinie, które ma swoją wielką strategię, wielki masterplan wobec Afryki i które niczym taki władca marionetek pociąga na kontynencie za wszystkie sznurki i wypuszcza tam te tak zwane wielkie smoki, czyli te wielkie firmy Skarbu Państwa. No ta rzeczywistość oczywiście jest dużo bardziej zróżnicowana, powiedziałbym dużo bardziej nudna i mniej spektakularna niż te opowieści właśnie o Chinach w Afryce, które są naszpikowane różnymi półprawdami i mitami.
To jest tak, że rzeczywiście, kiedy Chińczycy mieli swój zwrot ku Afryce, to już musieli się rozpychać pomiędzy innymi graczami międzynarodowymi. Czy może też na tyle afrykański rynek nie był zagospodarowany i wychodzili z jakimiś propozycjami gospodarczymi po raz pierwszy?
No tutaj może połączymy to z takim wątkiem, który jest dosyć medialny w ostatnim czasie i jest to wątek rywalizacji jakby z innymi mocarstwami. I ten temat wydaje mi się, że jest bardzo mocno podgrzewany przez media wszelakie, które piszą właśnie o wojnie o surowce, zaciętej konkurencji, wyścigu i tak dalej. Ja mam takie wrażenie, odnosząc się do Pana pytania, że ten rynek absolutnie jest obszarem, gdzie mogą odnaleźć się wszyscy, niekoniecznie wchodzą sobie w drogę, więc tego typu jakby porównania na poziomie geopolitycznym, takie figury retoryczne, one może mają swoje jakieś uzasadnienie, ale na miejscu w Afryce, jak już tam pojedzie, to tej rywalizacji specjalnie nie widać, a to, co widać, to rzeczywiście gigantyczny potencjał i rynki, które dają ogromne możliwości wszystkim graczom. Podam panu przykład kraju, który znam, Angoli. Często słyszy się, że Stany Zjednoczone i Chiny rywalizują na przykład o afrykańskie surowce. Tutaj akurat chodzi o ropę. No, okazuje się jednak, że firmy amerykańskie, które w Angoli działają od dawna, wcale nie czują się obecnością chińską specjalnie zagrożone, <laughs> bo bardzo często jest tak, że z chińskimi firmami w ogóle współpracują, na przykład w zakresie technologii wydobycia. Mało tego, taka ciekawa sytuacja, że Chińczycy wykupują udziały w blokach naftowych, które na przykład należą do Francuzów, Amerykanów i Brytyjczyków, chociażby z uwagi na to, że mają małe doświadczenie, w zasadzie mają tylko taki status junior partners, nie są operatorami tych bloków, są często niewidoczni. Ja pamiętam taki wywiad, jaki prowadziłem z przedstawicielem Chevronu, giganta paliwowego w Waszyngtonie, który był zdziwiony, że w ogóle Chińczycy obecni są w ogóle w sektorze naftowym. Jakby to pokazuje, że ten argument o rywalizacji, o tym, że Afryka jest jakby już szczelnie wypełniona różnymi graczami, jest moim zdaniem no nieco dęty i nie wytrzymuje konfrontacji z faktami. Więc oczywiście możemy mówić o kwestiach bezpieczeństwa, ewentualnie regionalnego, na przykład ta słynna chińska baza wojskowa w Dżibuti, czy dostępu do niektórych być może rzadkich, rzadkich metali. Taka retoryka rywalizacyjna może ma jeszcze jakiś sens, ale generalnie wydaje mi się, że mówienie o rywalizacji mocarstw w Afryce, szczególnie w takim stylu zimnowojennym, no jest lekko nietrafione.
Mhm.
Natomiast no inaczej przedstawia się na pewno kwestia tego, czy te kraje stanowią, czy Chiny stanowią alternatywę dla tych, powiedzmy, tradycyjnych partnerów Afryki. No i tutaj pełna zgoda. Chiny rzeczywiście są realną alternatywą. No i rządy afrykańskie, wydaje mi się, że nie ma się co temu dziwić, bardzo skrupulatnie to wykorzystują. Znów podam ten przykład Angoli, no, przywołuję tą Angolę, bo to jest kraj, w którym byłem w 2019 roku, więc te moje obserwacje są jeszcze dosyć, dosyć, dosyć świeże i znam to miejsce trochę lepiej. Angola w 2002 roku po zakończeniu wojny domowej starała się pozyskać fundusze na odbudowę. Państwa zachodnie wtedy w taki spektakularny sposób na szczycie w Brukseli odmówiły tej pomocy z uwagi na wszechobecną korupcję i brak transparentności. Zresztą to są również te charakterystyki, których nie można w jakiś sposób kontestować, to była rzeczywistość Angoli, do tej pory jest. Natomiast Angola zwróciła się z tym problemem do Chin, a Chiny chętnie udzieliły takiej pomocy, przekazały linię kredytową na kilka miliardów, miliardów dolarów. Więc Chiny stanowią tutaj pewien taki rodzaj przeciwwagi dla innych państw. No i rządy afrykańskie, tak jak powiedziałem, w taką grę chętnie grają, a grają też dlatego, że są często zmęczone prawieniem kazań przez Zachód na temat a. Praworządności, b. Demokracji, 3. Poszanowania dla praw człowieka i tak dalej, i tak dalej.
Znane są takie anegdoty, że pewne umowy z Chińczykami załatwia się w zasadzie w kuluarach wspomnianego przez pana szczytu FOCAC na samym początku wywiadu. Podczas gdy na przykład z bankiem takie światowym czy z innymi organizacjami międzynarodowymi takie negocjacje trwają kilka lat i często nie kończą się sukcesem. Więc ta efektywność chińska w Afryce jest dosyć legendarna.
Mówi się, że w kontekście Indii, że to Chińczycy wyznaczają ten szlak, przecierają go, a dopiero później państwa decydują się na inwestycje.
No jeżeli mówimy tutaj o innych krajach rozwijających się, czyli o tym układzie południe-południe, faktem jest, że Chiny wytyczają pewne szlaki, aczkolwiek znów myślę, że taka głębsza analiza pokazuje, że wiele z tych krajów była już obecna w Afryce od dosyć, dosyć dawna, nawet jeśli nie są to ślady takiej obecności instytucjonalnej, takiej współpracy, o jakiej mówimy, to chociażby diaspora indyjska jest dosyć mocno zakorzeniona, szczególnie w krajach Afryki Wschodniej i ona stanowi taką dosyć istotną platformę do różnych pól aktywności właśnie Indii w Afryce współcześnie. Więc w niektórych kwestiach niewątpliwie Chiny przecierają szlaki, a inni podążają tymi szlakami, ale z drugiej strony ta obecność chińska w Afryce jest na tyle unikatowa i na tyle trudna do replikowania przez innych, że trudno mówić tutaj o takim pochodzie, prawda, innych krajów, które by naśladowały jakby to modus operandi chińskie na kontynencie.
Jeszcze niedawno dało się przeczytać, że Afryka była spragniona tych inwestycji i wpływa też na to ta szeroko rosnąca liczba ludności. Ten chiński zastrzyk podobno był zbawienny. Czy to znaczy, że Chińczycy po tych 16 latach mogą inwestować i eksperymentować bez żadnego skrępowania? Czy może też kraje afrykańskie widzą jednak pewne zagrożenia? Zagrożenia, które też wpisują się w to hasło neokolonizacji.
Ta neokolonizacja rzeczywiście jest takim oskarżeniem, które wysuwa się pod adresem Chin. Natomiast żeby w ogóle odpowiedzieć na to pytanie, to może należałoby zacząć od tego, czym w ogóle neokolonializm jest. Tak historycznie rzecz biorąc, taki prezydent podległej Ghany nazywał się Kwame Nkrumah i on jest osobą, którą przypisuje się spopularyzowanie tego terminu. I on twierdził, że chodzi przede wszystkim o takie asymetryczne stosunki polityczne, gospodarcze pomiędzy, i tutaj uwaga, imperium a dawną kolonią. Tak? Jeśli te stosunki naruszają do tego suwerenność państwową. No i w tym miejscu wszystko zaczyna się trochę komplikować, bo po pierwsze Chiny nie miały nigdy kolonii w Afryce, tak jak mieli to Brytyjczycy, czy Francuzi, czy Portugalczycy. No i po drugie, co to znaczy asymetryczne stosunki i kto ma jakby legitymację do tego, żeby ocenić, czy te stosunki są asymetryczne, czy może nie. No po trzecie, czy Chiny naruszają suwerenność państw afrykańskich? Mimo znów takie oskarżenia czasami są wysuwane. Ja takich dowodów specjalnie nie widzę. Co więcej, Chiny dosyć mocno obnoszą się ze swoją polityką nieingerowania w sprawy wewnętrzne innych państw. I tak poza kilkoma wyjątkami, gdzie ambasadorzy chińscy, na przykład w Zambii czy w RPA, dość niefrasobliwie wypowiedzieli się na tematy, można powiedzieć, polityki wewnętrznej krajów, gdzie sprawowali swój urząd. Ja mogę powiedzieć, że ta polityka nieingerowania w sprawy wewnętrzne faktycznie jest realizowana dosyć konsekwentnie, więc ta suwerenność państw afrykańskich w tym sensie nie jest zagrożona. Dużo bardziej krytyczne wobec postępowania krajów afrykańskich w różnych aspektach polityki wewnętrznej i zagranicznej są na przykład Stany Zjednoczone czy Francuzi. Już tutaj bardziej miałbym zastrzeżenia odnośnie tego, jak podmiotowość afrykańska, można powiedzieć, jest naruszana przez interwencje, ale również takie dyplomatyczne, często połajanki ze strony polityków zachodnich. Natomiast faktycznie stosunki handlowe, kwestie długu, o czym może jeszcze sobie później porozmawiamy, czy pożyczek, one pozostają w wielu krajach dosyć niezrównoważone. Natomiast bo tutaj musielibyśmy sobie popatrzeć na takie dwa aspekty tego problemu. Z jednej strony mamy rządy afrykańskie, z drugiej strony mamy zwykłych mieszkańców Afryki i tutaj dosyć duży rozdźwięk jest pomiędzy tymi perspektywami. Rzeczywiście w wielu krajach afrykańskich jest dosyć duża nieufność wobec Chińczyków i ta nieufność graniczy często z wrogością. To należy również tłumaczyć polityką wewnętrzną. Są często rozgrywki wewnętrzne w poszczególnych państwach, gdzie partie opozycyjne zazwyczaj straszą Chińczykami, na przykład oskarżając ich o właśnie ten wspomniany kolonializm, czy nazywając ich szkodnikami. No ale robią to nie dlatego, że faktycznie obawiają się Chińczyków, ale robią to po prostu dla rachunku politycznego. Takim przykładem, który też znam, bo w tym kraju też byłem i robiłem badania, jest Zambia. Tam był taki polityk już teraz świętej pamięci Michael Sata, który właśnie wypłynął dzięki retoryce antychińskiej. On nazywał Chińczyków infestors zamiast investors, czy z angielskiego właśnie szkodnik. I zaraz potem został prezydentem właśnie na fali tej retoryki. Ale co zabawne, zaraz potem jak został prezydentem, to zaprosił do siebie chińskiego ambasadora i te stosunki szybko unormował, nawet go podobno przepraszając. A teraz jego partia Patriotic Front w ogóle nie ma oporu przed współpracą z Chinami. Więc to jest często bardzo mocny taki pragmatyzm polityczny. Co do innych krajów jest różnie, oczywiście rzadko jest miłość do Chin, jest wiele takich pól konfliktów społecznych. Natomiast mi wydaje się, że te obawy odnośnie Chińczyków w Afryce, one często wynikają z tego, że sprawy dzieją się po prostu bardzo szybko. No weźmy chociażby taką Angolę, gdzie na przestrzeni zaledwie 10 lat napłynęło 350 tysięcy chińskich imigrantów. No a biorąc pod uwagę to, że jest to gigantyczne zderzenie kultur, są bariery językowe, sposób asymilacji Chińczyków jest często nie do przyjęcia dla Angolańczyków, to mamy po prostu jakby kłopot gotowy. Tak to wygląda, jeśli chodzi o ten argument dotyczący neokolonizacji, którego ja po prostu nie kupuję.
Sam Xi potwierdził, że nie chce wpędzać w Afrykę w spiralę długów, ale oczywiście to tylko retoryka. Pomoc chińska w Afryce nie kończy się jednak na finansach. Xi głosił, że kraj chce uczestniczyć w tych projektach również dotyczących ochrony środowiska, wspomagać walkę z piractwem. Zadeklarował, że wzmocni Afrykę w tych 8 obszarach. Jest to m.in. przemysł, handel, ekologia, służba zdrowia, zdolność rynkowa, nauki humanistyczne, bezpieczeństwo i pokój. Z punktu widzenia pana profesora, jakie są te najważniejsze inwestycje chińskie? Inwestycje, o których rzeczywiście powinniśmy wiedzieć.
No ja myślę, że tutaj, jeśli chodzi o te podstawowe osie aktywności chińskiej w Afryce, to zmieniło się niewiele. Dalej i są to przede wszystkim surowce i dalej jest to przede wszystkim infrastruktura, aczkolwiek rzeczywiście mamy do czynienia z pewnymi zmianami, jeśli chodzi o sposób inwestowania i sektory, w których Chińczycy inwestują. To też wiąże się nie tylko ze zmianą jakby retoryki, ale z pewnymi przesunięciami w gospodarce światowej, ale także zmianami, jakie obserwujemy w gospodarce chińskiej. I to jest tutaj istotna kwestia, o której chciałbym wspomnieć, co jakby dalej determinuje, jakie inwestycje i przez jakie podmioty są w Afryce realizowane. No bo w pierwszej fazie, w pierwszej dekadzie lat 2000 mieliśmy głównie czynniki, które określiłbym mianem pull, tak? Czyli takie czynniki, które przyciągają, można powiedzieć, inwestorów do kraju goszczącego. Czyli tutaj mamy te surowce strategiczne, ale także rynki, które są gigantyczne i które są bardzo perspektywiczne, dostęp do kieszeni afrykańskiego konsumenta, klasa średnia i tak dalej, i tak dalej. To z naszych badań jakby w Afryce wynika, że rosnąca obecność Chin wynika w coraz większym stopniu z tak zwanych czynników push, czyli tych czynników, które wypychają firmy chińskie z Chin. No i to można tłumaczyć na wiele sposobów. Po pierwsze, na pewnym etapie mieliśmy dosyć istotne przegrzanie inwestycyjne w Chinach jeszcze zanim zawitał COVID. No i wiele firm, szczególnie tych z sektora budowlanego, miało po prostu nadwyżki, zarówno materiałowe, jak i takie w sensie technologicznym, na przykład dysponowało parkami maszynowymi, które działały poniżej mocy produkcyjnej. Tak? I te firmy były niejako zmuszone szukać możliwości wypchnięcia czy skanalizowania tych nadwyżek na zewnątrz. No i Afryka okazała się dosyć interesującym, a nawet bardzo perspektywicznym kierunkiem, bo znów pamiętajmy, że ten deficyt infrastrukturalny w Afryce jest gigantyczny, jego szacuje się na mniej więcej 100 miliardów dolarów rocznie. Po drugie, w Chinach rośnie konkurencja zewnętrzna i na to zwracali uwagę przedsiębiorcy, z którymi rozmawialiśmy w Angolii i Zambii, więc w Chinach spadają marże, wielu przedsiębiorcom trudno się utrzymać na powierzchni, a zdecydowanie swobodniej działa im się w Afryce, więc Szybciej dokonują ekspansji, mają wyższe zyski. No i kolejna kwestia, o której chciałbym wspomnieć, to to, że Chiny po prostu stają się dla firm rodzimych coraz, coraz droższe. Rosną koszty pracy, wyczerpują się proste zasoby siły roboczej, te, które są gdzieś tam przeciągane ze wschodnich Chin, z terenów wiejskich. No i właśnie zmierzamy do takiego, wydaje mi się, bardzo ciekawego kierunku, jakby, który pokazuje być może początek takiego nowego otwarcia, jeśli chodzi o tą opowieść Chiny Afryka. Chodzi mianowicie o przenoszenie miejsc pracy do Afryki, więc to jest taki i udział, zresztą o tym Xi Jinping także podczas ostatniego FOCAC-u i podczas wielu innych przemówień wspominał, asystowanie Afryki w industrializacji czy uprzemysłowieniu w takiej strukturalnej zmianie. Więc to jest, wydaje mi się, ten, nawiązując do Pana pytania, kierunek, który jest niezwykle, niezwykle ciekawy. Teraz modne jest mówienie o Afryce jako takich drugich Chinach, nawet jest taki tytuł Afryka jako drugie Chiny Chin, można powiedzieć, tak? Więc czy następna fabryka świata. Są takie badania, które pokazują, że 85 milionów miejsc pracy, no to jest mniejsza metodologię, jak to się liczy, to pewnie pewne zastrzeżenia można mieć. 85 milionów miejsc pracy z Chin zostanie w najbliższych latach wyeksportowane do Afryki. Czyli te motywy tutaj się zmieniają o tyle, że na początku mieliśmy, patrząc od strony jakby takiego języka międzynarodowego biznesu, mieliśmy motywy poszukiwania rynku czy motywy poszukiwania strategicznych surowców, a teraz mamy motywy związane ze wzrostem efektywności, czyli ucieka się z Chin, przynosi się miejsca pracy do Afryki. Ja nie jestem tutaj aż tak dużym optymistą i być może jest taki kraj, który wpisuje się w tą narrację, jest to Etiopia, gdzie rzeczywiście można dostrzegać pewne elementy uprzemysłowienia i takiej aktywnej polityki przemysłowej, która wykorzystywałaby właśnie ten nowy trend, gdzie taki outsourcing można realizować na większą skalę, ale no, czas pokaże, czy to jest coś, co zobaczymy na przestrzeni kolejnych lat w innych krajach na kontynencie. Więc podsumowując, relacje chińsko-afrykańskie są one bardzo dynamiczne, te motywy się zmieniają, jest niewątpliwie dużo więcej firm prywatnych i o tych firmach prywatnych również Xi Jinping mówił na szczycie. Więc ta industrializacja, pomoc w industrializacji, pomoc w indukowaniu transformacji strukturalnej na kontynencie i zwiększaniu także szans na odejście od surowców paradoksalnie właśnie jako tego koła zamachowego gospodarki, no to jest coś, co jawi mi się jako taki nowy, ciekawy kierunek tej współpracy.
A czy ten duet afrykańsko-chiński, ten afrykański taniec ze smokiem, co właściwie on przyniesie dla gospodarki światowej, jak pan profesor przewiduje?
No, wydaje mi się, że jest też kilka aspektów, które warto by było tutaj poruszyć. Jeden z tych aspektów właśnie dotyczy tego, jak i w jakim kierunku będą przesuwały się miejsca pracy. Tak jak tradycyjnie mieliśmy sytuację, gdzie Chiny stanowiły ten rezerwuar taniej siły roboczej i miejsce, gdzie koszty pracy i produkcji były zdecydowanie niższe i mieliśmy rzeczywiście taki trend strukturalny, który polegał na napływie inwestycji zagranicznych do Chin po to, żeby uzyskać tą przewagę konkurencyjną. Tak, ta zmiana, o której mówiłem, czyli poszukiwanie większej efektywności, te motywy efektywnościowe w kierunku afrykańskim, wydaje mi się, że to jest ten jeden z elementów, który możemy zaliczyć do tego jakby wachlarza, prawda, trendów, które będziemy obserwować w gospodarce światowej, czyli takie, można powiedzieć, przesunięcie tego outsourcingu w kierunku afrykańskim. Natomiast oczywiście tutaj, tak jak powiedziałem, miałbym duże wątpliwości odnośnie tego, jak duży, jeśli chodzi o skalę tego procesu, jak duże będzie to zjawisko, bo trzeba pamiętać, że miejsca pracy w Afryce, czy koszty pracy w Afryce nie są wcale takie niskie, jak nam się często wydaje, to znaczy my tak mamy tendencję do zrównywania kosztów pracy, utożsamiania kosztów pracy z na przykład dochodem uzyskiwanym na jedną osobę. Tak najczęściej nie jest. Te koszty pracy nie są specjalnie konkurencyjne w wielu krajach afrykańskich, więc być może to jest coś, co zahamuje ten pochód. Także musimy pamiętać o tym, że niewątpliwie sporo może się zmienić w kontekście tego pierwszego motywu, o którym mówiłem, mianowicie surowców naturalnych, bo Chiny dążą obecnie do dywersyfikowania źródeł surowców, więc ta symbioza chińsko-afrykańska może ona się zmienić. No i teraz już na przykład widzimy, że Chiny importują więcej ropy z innych krajów, na przykład z Iranu czy Wenezueli, i dzieje się to kosztem Afryki de facto. Więc tą kwestią surowców wiąże się także jakby wiele, wiele, wiele mitów. Jednym z tych mitów jest to, że właśnie Chiny prowadzą taką drapieżczą politykę surowcową i niemalże pod osłoną nocy wywożą na statkach różne surowce. Ta rzeczywistość jest zdecydowanie bardziej skomplikowana. Firmy państwowe, o których wcześniej wspomniałem, one bardzo często sprzedają surowce na rynkach międzynarodowych wtedy, kiedy im się to opłaca. Ale wracając do tych zmian, więc ta rola surowców może być trochę mniejsza, tak patrząc w przyszłość, właśnie ze względu na zmiany struktury gospodarki Chin, o której wcześniej wspomniałem. Mianowicie tutaj chodzi konkretnie o spadek inwestycji w przemyśle i także obniżenie jakby rangi eksportu w generowaniu PKB na rzecz wzrostu konsumpcji wewnętrznej. Jak wiemy, konsumpcja wewnętrzna jest współcześnie w coraz większym stopniu oparta na usługach, a nie na dobrach przemysłowych, więc to przesunięcie w stronę usług powoduje, że zapotrzebowanie na surowce będzie coraz mniejsze, więc w przyszłości prawdopodobnie świat będzie mniej polegał na Chinach, jeśli chodzi o sprzedaż surowców, produkcję takich surowców. To może wywołać taką konieczność dywersyfikacji jeszcze bardziej intensywnej, bo trzeba przyznać, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat kraje afrykańskie specjalnie wiele w tym zakresie zrobiły i te gospodarki afrykańskie, przynajmniej te gdzie wytwarza się surowce, one w dalszym ciągu są dosyć mocno o surowce oparte, no i teraz w dłuższym okresie to stawia je nieco bardziej jakby pod ścianą.
Na początku były tanie produkty, później aplikacje, technologie, komunikacja, a świat zachodu się temu wszystkiemu przygląda. Panie profesorze, bardzo dziękuję za tę opowieść chińsko-afrykańską. Moim gościem był pan profesor Dominik Kopiński, Instytut Nauk Ekonomicznych, Uniwersytet Wrocławski.
Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam.